No wiesz.
Ale nie otwierasz tu żadnych skrzynek.
No, za chwilę będą... Ej, widać moją kamerkę? Widać moją kamerkę?
Nie sprawdzam w ogóle, czy masz live'a. Nie masz live'a. A masz. No jest git. Widać kamerkę.
No to tak będziemy w sumie. Będziesz mi modem, czy ty... Dobra, dobra, ja sobie to ogarnę.
Nie, nie, wiesz co, bo ja nie wiem żadnego YouTube'a i...
No ja właśnie tak będę musiał, więc będzie trochę to dziwnie wyglądać. Zresztą tak
No ale ja już nie spróbuję.
będzie tak troszeczkę przesunięte, dobra. Dobra, tak myślę, że jak będzie tak 10, to sobie zrobimy giveawaya na ułaskawieńca.
Tepnij mnie.
Mam nawet taką maszynę do losowania widzów.
A... Tak?
No, ogarnąłem sobie taką maszynkę fajną.
Mogę mieć podkręcone szanse?
Nie, nie, kolego, bo to wszyscy słyszą. Da, czyli ciebie teraz nie ma na live'ie.
No wiem.
No, pytam się właśnie, czy jesteś, czy nie jesteś.
Nie ma. Nie ma.
Dobra.
Czemu?
Nie, nic, nic, nic.
A masz strzały? Dasz strzały?
Ta, tylko sobie wejdę na live'a. Nie, ja po prostu filmik dam. Tak, tak po prostu. Nie musisz wbijać.
Daj mi strzały. Lecimy. A to trapujemy, nie?
No, możemy w sumie.
To dawaj szybkiego na mocno.
Czekam na tygryska oczywiście. Że czeka na tygryska, bo dzisiaj bez Doomsdaya.
Ej.
Tepaj się, tepaj się, tepaj się.
No, dobra,
Tylko nie zabijaj, bo ja mam łaskawieńca w łapie. Dobra. Teraz, nie, bo ja muszę tutaj...
Ale gówno trap.
No bo jest zniszczony. Zresztą
Ale naprawiasz, czy tak jest
no naprawiam. Zresztą stary, zejdź sobie na dół i zobacz, jaki ten trap jest. Zresztą zobacz sobie ten.
Idę zobaczyć.
No, bro, co ty robisz? Odsuń się.
Zero. Wysyka Esa! Jest najlepszy w tą grę, jestem goatem! Rozumiesz?
Przepraszam za kolegę, on ma małe problemy. No i nie mogę teraz wyjść, idioto, no. Przepraszam.
A coś jest na tym live'ie?
Owszem. Mam nadzieję, że to tygrysek. Nie no, żartuję. Może Mikiu dzisiaj jeszcze wbije.
Już.
Sobie zobacz.
No ale mi się nie chce wchodzić na tego live'a.
Bęk.
Ej, to jest dobry trap.
No spoko, mój lepszy. Dobra, chodź, Kubuś.
Co?
Będziesz tepać.
Kto chce być na live?
A czemu mi nick zresetowało? Ej, nick mi zresetował cały.
Ja piszę, kto chce.
Ej, tepa się, tepa się, tepa się, tepa się, tepa się.
Dawaj,
Odsuń.
a ja nie mam dripu.
Jak coś to orka, nie? Odsuń się, odsuń się, odsuń się. Dwójka, dwójka, dwójka. Oraj! Co jest?
Małem maty?
Ej, nie wiem, czy ktoś to widział, ale dosłownie nie miałem antylogautu na perełkę w sensie. W sensie nie antylogautu, tylko cooldownu. A to jest dziwne, że ja siebie słyszę, nie? Nie, nie, ja orka, ja orka.
Ja zabrałem, ja idę spawna.
Ja chwilę poczekam i tam wracam.
What? SMS, rozumiesz? Ja po prostu mam 6 rąk po 6 palców. Znaczy się 3 ręce po 6 palców, cześć.
Brat ma ten 21 palców.
Nie, 18.
Wait, what?
Ile jest osób live?
Nie wiem. Mi się tutaj nie wyświetla. Nie wiem, ja...
Michał tu rózgę?
Mam.
Dwie?
Czekaj, 3 minuty na kanał. O dobra, na szczęście nie ja tym razem.
A masz trzy?
Rózgi? 3 rózgi? Nie wiem, to mam, a chyba nie mam ani jednej, bo chyba wszystkimi się wywaliłem.
A dasz mi sakiewkę za perk dropu? Za to?
Nie dam ci sakiewki, bo nie mam sakiewki, bo sakiewka jest droga.
A co masz?
Sakiewka w tym momencie, nawet nie wiem, czy nie jest najdroższy, no, prawie najdroższy na serwerze. No, to jest najdroższy logiczny do kupienia item. Uuu, korona dwójka, a nie, to korona jedynka.
A kupisz mi koronę?
Nie kupuję ci korony, stary. Co to, odwaliło ci? Sam sobie zbieraj.
Ej! A wiesz, że tutaj... O, najstarsze, najtańsze. O, najtańsze.
Dobra, za chwilę będzie ten giveaway, nie? Także jak tak będzie jeszcze z 5 osób, jak...
A kupisz mi kosę, nielotkę,
Nie, nic ci nie kupuję. Mogę ci dać nielotkę najwyżej.
ale...
A tutaj mało kto ma elytrę.
Za ten perk? Ale nielotka kosztuje... A, to
Czekaj, dam ci jeszcze marchewkową kuszę i zajęczy miecz.
nie, ja chcę kosę, która kosztuje 10 dolarów.
Kosę, kurde, czy ja mam kosę?
A jak nie, to na rynku jest za 8 dolarów. A ile kosztuje najtańszy perk?
Nie ma chyba na rynku.
No nie ma.
Bo tutaj rzadko są księgi. Ej, ej, ale ułaskawienie jest tanie.
Ile?
Czekaj, ile tam? 459.
Kupisz mi za ten perk dropu?
Ułaskawienie?
No.
Wiesz, co to jest ułaskawienie?
Tak.
Aha. No to sobie sam wybieraj, bro.
Jak?
No nie wiem, no na przykład możesz zabijać ludzi.
Jak?
No bo nie, no przysięgam, ty mnie tak denerwujesz.
<gasps>
Ja z nim muszę, kurde, chodzić do szkoły, nie? Beka.
Zamknij się.
Beka stypa.
Z ciebie?
Dobra, tepaj się. Kurde, no faktycznie tą rózgę by się przydało, nie?
No, faktycznie by się przydało.
Ja to chyba będę musiał posprzedawać zaczarowania.
Tak jak jest zaraz to TPA, Tornado to debil.
No, nie, wiesz co, ja nie gram z tobą.
No, żartuję, żartuję, żartuję.
No i co teraz? Dobra.
Tepnąć go czy nie?
Może. Muszę wziąć kilka eventówek z ten i posprzedawać, żebym miał pieniądze. Dobra. No chyba sobie tego łaskawieńca sprzedamy, bo miał... Dobra, nie, on idzie na donate'a. W sensie...
Dobra, weź dalej szybko mi, proszę, proszę, proszę.
Będzie top donate za chwilę.
O co będzie, o co będzie, o co będzie, o co będzie?
Ułaskawieńca. To jest takie 2000 kosztuje. Czekaj, zaraz ci powiem nawet dokładnie.
O, dobra, to jak być.
No, ale to musi dać donate'a. Nie prawdziwe pieniądze, tylko na przykład możesz dać jakieś itemki.
A, no to mogę ci dać.
No nie, ale jak ktoś da coś więcej, na przykład wiem, że Kubuś, Gigi, nie ty, taki inny. Nie, Kuba Buba chyba Gigi on się nazywa. Jest dobra, to ty. No to on na pewno będzie licytować łaskawieńca, bo ja już wczoraj miałem zrobić na to giveaway, ale było trochę mało osób.
Tepnij mnie.
No, także...
Czyli nie będę mógł wygrać.
Może wygrasz, jak go przebijesz.
No, ale jak go przebiję, to oddasz mi temy? Jak go nie przebiję?
Co? Jak go nie...
Jak go nie przebiję...
No to nie, to wtedy ja zabieram itemy. O to chodzi w top donate, o to chodzi w top donate. Ale on ma słabe itemy, on, no chyba, że jakbyś dał trzy dwójki, w sensie trzy części dwójki, to raczej byś wygrał, bo on ma dwie części dwójki, a raczej nie odda swojego seta najlepszego.
Co?
Także, no nie, no opłaca się w sumie ułaskawieńca za trzy części anarchiczne, bo potem możesz go sobie sprzedać.
Możesz zrobić tego top donate'a, proszę?
No, dobra.
To masz. Teraz mam ci dać od razu?
No może za chwilę będę robić.
Dobra, to ja piszę. Kto chce, kto chce i ty to... A nie, to nie, to nie, to nie. Tepa! Tepa! Jakiś mikrofalówka!
A to nie, nie tepaj go, nie tepaj go.
A...
Lepiej go nie tepaj.
Trudno tam. Gwiazdka.
Jak coś to oramy, jak coś to oramy. Ale hitaj go, hitaj go od razu. Jak ty go tepnąłeś?
No tak Jupi!
Ale stary, jak ty go tepnąłeś? Ty go tak tepnąłeś, że nie możesz tutaj tepać, bo się tepnie tutaj. Tutaj musisz na to tepnąć.
No i tutaj tepam go.
No dobra. I potem zabudowujesz od góry, no i hitasz.
Bo tutaj teraz też blok. Dobra, to tutaj. Lubił. No dawaj, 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 pokaż co umiesz, dawaj. I teraz się bijemy tak na live'ie.
Dobra, to ja wezmę itemy.
Nie no tak, ja nie mam i tu przy sobie nawet.
No ale ja mam słaby miecz. No, możesz? Ja ci dałem, stary, mocniejszy miecz niż ty ten. Niż ja mam teraz przy sobie. Stary, ja mogę sobie wziąć koronkę.
To weź.
Ja mogę sobie wziąć koronkę i ja na seta dwójkę, ale <laughs> no to by było trochę nie fair, nie?
No. Weź sobie taki mieczyk jak ja i możemy się bawić.
Nie mam takiego jak ty, bo ty masz 15%. Ja mam tylko 32. Taki jeden, no ale...
To weź 32?
Nie, bo jak zdechnę, to mi go nie oddasz.
Nie, nie oddam ci.
No.
Jakby, co ja pierwsze, oddam ci.
No właśnie, nie oddasz mi. Wiedziałem.
Oddam ci. Dobra, to masz ten, a daj mi taki normalny, po prostu zwykły. Cześć? No nie rób.
Czym ty poleciałeś?
Nie ma logów.
Wiesz, że Arkusem Magnusem się tak nie opłaca? Arktus Magnus? No bo to się tak nie opłaca, stary, robić.
Nie?
Nie. No to jest właśnie ten lag.
Nie mogę. Chodź pod ziemię może, co?
Nie, bo ty mi zrobisz na mosa.
Ale ja nie umiem.
Ja też nie. No nie bij mnie, idioto.
Ale to nie bijemy się, tak?
Nie.
Chciałabym się z tobą pobić. Jesteś takim kastotem. Przepraszam.
No i takim sposobem nie gramy sobie już z kolegą. Bardzo pozdrawiam go serdecznie, gorąco, jak tam tylko można.
Ale oro. Pozdrawiam tego koleżkę.